Babaryczka czeka. Dobra, bierzemy się. O, nie robię tego. Nagrywa się? Panie Jacku, nagrywa? <laughs> Nagrywa. Siemaneczko, słuchajcie, wczoraj troszkę pojeździłem i stało się to. Zapaliłem plastyczki tutaj. Gurba. <laughs> Szykać to. Kat już kapnął. Teraz to, że tak powiem, lata na boki, o. I trzeba będzie przyspawać. Kurde, co jest grane? Jakby łańcuch nie trafiał na zębatkę. To jest zębatka może jest nie taka jak trzeba. No dobra, do przodu chodzi normalnie. Trzeba tu przyspawać, żeby nam się nie przesuwała ośka. Dobrze, kręci się. Teraz tutaj trzeba. O, tutaj to nie wiem, czy gdzie chodzić. Próbuj pan. Dobra, się nie powinno przesunąć. O kurde, upaliłem od łożyska. <laughs> Dobrze, nabita. Będzie chodź. Tu jakby jakoś krzywo było. <laughs> Co to wypadło? A, że mnie dokręcił. A, podejścia tu nie będzie. Kurde no. Może na siłę? Tak?
Przyspawaj pan, żeby się nie poruszało. Bardzo dobra robota. Dobra. Teraz już nie powinno spadać. Ale mogę się mylić. Zaraz zobaczymy. I opa. O ja pierdolę. Wow! O kurwa, ale przyjebałem. Dobrze jest. Koło się zgięło. Trzeba tu młotka zajebać. Zgaś pan na razie. No mówię, bez hamulcy to taka jazda je. Młoteczek i ta rureczka taka gdzieś tu była. Albo przecinakiem walnij. No to. Tak. Byś musiał tu podłożyć. O. Tu przecinak. I może się kurwa naprostuje. Dobra. Pokaż teraz. <laughs> W tym miejscu jest najbardziej wygięte. Pokaż teraz. A nóżką. O, trochę się naprostowało. Równo idzie teraz. Brawo, Sebix. Nie odpadnie? Krzywe koło jest, bo teraz jak bokiem driftujecie, to was tak pół, pół, pół podrzuca cały czas.
Kurde, no gaśnie cały czas pieprzony. Żebym się najeździł. <laughs> Kółka zostały. Kurwa, znowu żebym się najeździł. Zębatką jedziesz? Nie, o, to można to na tym jeździć. Także o, przydzwoniłem w garaż. Koło się zdeformowało, <laughs> że tak powiem. Podczas driftu spadła mi ta gumeczka. <laughs> Razem z tym kurwa dekielkiem. Jo, całą felgę żem rozbierdaczył. Ojej, jak to się rusza. Odkręciło się chyba. Nie, to na łożyskach będzie chodzić. Więc dzisiaj znowu się pobawimy, tylko zdejmę tą gumeczkę też z tej strony. I troszkę podriftujemy. Nie wiem, czy zębatką nie będę tarpał po kostce, jak tu zdejmę, ale chyba nie. I zauważyłem, że jak więcej paliwa nalałem, nie, to przestał gasnąć. Może to być przyczyna, że na zakrętach bujało, łapało powietrze i nie chodziło jak potrzeba. No a więc trzeba zjechać te koła. Już mam pomysły nowe co do <laughs> różnych tutaj spawań. No dobra, zdejmuj pan to i zaraz zobaczymy na felgach, jak będzie chodzić. Ej, czekajcie, jak zdejmę koło i będzie mniejsze, to będzie miał lżej chyba, tak? Będzie wolniej jeździł, ale będzie silniejszy. No tak. No to, teraz będzie moc. <laughs> Zdejmuj pan to. Zaraz muszę odkręcić. Odkręcamy. Także zaraz jeszcze boczkiem trochę polatam. I trzeba będzie się za robotę wziąć. Mam już nowszy plan co do spawania tego całego zestawu. Mam w planach przełożyć silnik na tył, żeby trochę wyrównać ciężar tego wszystkiego, więc troszkę go wydłużymy. Da się trochę dłuższy łańcuch, będzie może lepiej nawet, bo nie będzie aż tak blisko zębatki, wiecie, jakieś małe przesunięcia, to nie będzie zeskakiwał z tego, nie? Bardzo dobrze pan myślisz. <laughs> Także go trochę wydłużymy i mam zamiar kupić ośkę od kłada jakiego. <laughs> No bo ta się wygina, człowieku. Żeby rozhartował spawaniem. <laughs> Kurde, i teraz felgi pokrzywione. Dobra, Andrzej, zdejmuj to. Także jeszcze będziemy spawać tutaj co nieco. To zdejmij. <laughs> Gumeczkę pan zdejmij.
Schodzisz, kurwa. O, proszę bardzo. I już. Teraz będzie bardzo nisko wyprofilowany. Może będzie lepiej chodził. Zaraz zobaczymy. Tankuj pan. Mówicie, że tu dziurka powinna być, ale tu chyba jest jakaś. A może nie ma? Ej, może i nie ma tu dziury, dlatego tak się dzieje. Pokaż tutaj, pierdol pan śrubokrętem. A, zapchana była dziura. Dobra, już idzie. Dobrze. Dolej pan paliwa. Odkręć pan kranik. Teraz będzie chodził. Jeszcze wkurza mnie ta felga, że tu spada z przodu. Też ta druga zaczęła spadać, widzę. Dobra tam. Jeszcze pierdzielu. Jej! Co się stało? Pięknie chodzi. Hamuj, Andrzej. Kurwa. O kurwa! Blisko Bawary było. Mam wrażenie, że teraz jest dużo lepiej, że tak by miał większą moc. <laughs> Naprawdę. Teraz chyba będzie nawet łatwiej jechać tak bokiem fajnie. Kółeczko robić, nie, że zaraz was zarzuci w piździec. Zaraz zobaczymy. <laughs> Bym się wyjebał. <laughs> Lepiej idzie teraz. Zrywniejszy jest. No.
<laughs> O ty kurwa. No, przypierdzieliło w kostkę i bokiem. Tutaj jakoś tymi krawędziami walę o kostkę i kurde od razu na bok leci. <laughs> Kurwa. Uhu. Kurwa, nie mam siły już. Jeszcze się obżarłem w domu. <laughs> Zaraz elikę wezmę. Cicho, dam od razu gaz do dechy, uwaga. <laughs> Co to miało być? A, dobra. Słuchajcie, tu ktoś mi podpowiedział, że w gaźniku to iglicę trzeba ustawić na którymś tam poziomie. A ja chyba zapieprzyłem, że może być słabszy. Zaraz zobaczymy, jakie żem tam zarobił. Weźmiemy tą iglicę, przestawimy. Pokaż, na którym jest. Na ostatnim? Przedostatni. Raz, dwa, trzy. Nie, no na dobrym jest. A, bardziej zatyka. Czyli musiałbym do dołu dać, żeby więcej paliwa dawało chyba. Na czwartym ktoś pisał. Raz, dwa, trzy. Na czwartym, czyli jeden niżej jeszcze. Może być trochę silniejsza maszyna. O kurwa, nie zgub tego pierdółecki. Żem rozebrał, teraz nie pamiętam. <laughs> Kurde, jak to było? <laughs> Było tak i było tak, dobra. Teraz idzie ta sprężynka. A gdzie ten cycek jest taki? Żeby wycyrklować, gdzie ma wejść, no? O, trafiłem od razu. Bardzo dobra robota. Dokręcaj pan. Dobra. Już się popsuło. Kurwa, teraz nie będzie chciał chodzić na wolnych obrotach. Za dużo paliwa może teraz będzie miał. Ale ciepło w dupę. Czemu tak się nagrzał?
O! Ale przyjebałem coś. Tu trzeba było rancik zeszlifować, żeby nie był ostry. Uhu. Kurwa. Wybalisz się pan. <laughs> O kurwa. Łaj, łaj. No a teraz lepiej wychodzą bączki, już jakoś kontrolować to można kierownicą. Pokaż to. Oh shit. Ale żem porysował. Jak się jedzie, to teraz normalnie jakbyście... No zero amortyzacji. Tak dopierdziela po tej kostce. Tłucze strasznie. Zmęczyłem się normalnie, jakbym go pchał. Nie wiem, od kręcenia kierownicą? <laughs> Albo od odpalania co chwila ze sznurka.
Strasznie męczące to jest. <laughs> Naprawdę, jakbym kurwa pchał go. Nie, tam to dupa jest gówno. O kant dupy potłuc. Gumy spadają, kurwa, wszystko się rozpierdala. <laughs> Silnik na dotarciu. <laughs> Kiepsko, że są te ranty takie ostre, bo walicie w kostkę i wam blokuje od razu, kurwa, gokart próbuje się przewrócić na bok. Więc teraz na tych takich felgach to jest bardzo niebezpiecznie, żeby gdzieś tam bokiem iść, bo podczas bączka to jedno koło ewidentnie jest tak w powietrzu i w ogóle nie ma styczności z ziemią, nie? I bardzo kiepsko się steruje tym pojazdem. Ale <laughs> się rozpuszcza fotel od silnika. Będę chodził. To jest to. Zaczepiamy rantem o kostkę i... Wow. Będzie. Strasznie się zziajałem. Wszystko się rozpada, gumy spadają. Tu jeszcze można było pojeździć, ale już widzę pęka. Wszystko lipa. <laughs> Dobra, muszę tu trochę sprzątnąć, zaraz rodzice wrócą. A tu <laughs> porozrywane jakieś plastiki leżą. No ta. Patrzcie, gorąco, w dupsko. Fotel się kurwa rozpuszcza od silnika. Pokaż wam. Nie. Będzie chodził. Uff. Ale zużycie benzyny jest kurwa straszne. Wczoraj nalałem sobie tak gdzieś dotąd, nie? I dzisiaj prawie już nie było. Wczoraj jak pojeździłem, to prawie miałem na dnie. Dzisiaj znowu gdzieś dotąd teraz nalałem i zobaczcie, już tyle wypaliłem. Chociaż długo nie jeżdżę. Smok ten silnik je. <laughs> No ale i także chodzi. Co to jest? Za gruchot.
No to ja robiłem.
Dobra, byłoby na tyle. Gitmalina, do następnego strzałeczka. Cześć.